Siemanko, widzę, że grałeś w różne fajne gierki o tematyce skoków narciarskich na swoim kanale. O, ochronił mój komputer systemu Windows, ciekawostka. Wow, ale mi się odpaliło. Nawet są efekty dźwiękowe. Chciałbym ci przekazać niezwykłą gierkę polskiego autorstwa, jaką jest Trener Skoków Narciarskich 2006. Rozdzielczość niestety jest <laughs> na niskim poziomie i obawiam się, że ten film nie będzie miał super jakości, ale jestem ciekawy, co ta gra zawiera w sobie. Informacje, Trener Skoków Narciarskich, wersja pierwsza, autor gry Krzysztof Fonał. Zdjęcia Tomasz Fonał, to może jego brat. Być może nie grałeś w nią, a gra ma mega duży potencjał, w zasadzie miała. Serdeczne podziękowania dla pana Pawła Wagnera za reklamę gry, skokinarciarskie.com. Gra dedykowana jest najlepszemu skoczkowi ostatnich lat, Adamowi Małyszowi.
Zapraszam na skoki narciarskie.
Zaczniemy sobie nową grę. Kadra A, nawet kadrę B możemy wybrać. Dobra, zacznij grę. Menadżer, Kubikal Polska, zatrudnienie Polska, kadra A, 70 tysięcy euro. Mamy piątek, 1 lipca 2005 roku. Mamy w ogóle jakąś wiadomość. O, życzę radosnej i zaciętej gry, Krzysztof. Dziękuję, panie Krzysztofie. A jeżeli byście chcieli więcej takich odcinków, Adam Małysz, Robert Mateja, Mateusz Radkowski, Marcin, aha, Melysz, przepraszam, to Adam Melysz jest. Być może nawet z tej gierki, no to zostawcie łapkę w górę. Mamy Kamila Stacha, możemy zdegradować, awansować, możemy stworzyć nowego. O proszę, nie zatrudnili żadnego łowcy talentów. Ja pierniczę, jakie to jest rozbudowane. I zasubskrybujcie kanał, będzie mi bardzo, ale to bardzo miło. To jest coś, do czego wracam i lubię połączenie menadżera ze skokami. Mega niszowy temat, ale jeśli ci się spodoba, to możesz fajny content stworzyć wokół tego na swoim kanale. Uhuhu, dobra, my możemy sobie tutaj jakiegoś trenera wybrać. Mamy też skocznie. O, mamy wszystkie, cały spis skoczni, możemy scrollem to też. Dobra, dalej lecimy. Szpital. Adam Melysz, chyba nie jest w szpitalu Adam Melysz. Stan zdrowy jest chyba Melysz. Możemy operację jakąś. Zawodnik jest zdrowy, okej, leczenie. No, dobra, dobra. Najbliższe zawody odbędą się 9 i 10 lipca. W tym dniu odbędzie się Puchar Kontynentalny. Podsyłam link do instalki, która zajmuje aktualne zadłużenie.
8 megabajtów.
Dobra, my mamy pieniądze, ale możemy Bank Narodowy, Bank Spółdzielczy. O, ciekawe, bardzo ciekawe. Sponsorzy. Firma samochodowa Toyota oferuje ci 20 tysięcy. Dobra, dawaj, jakiegoś będziemy mieć sponsora. Cena biletów za skocznie, ceny biletów. 5 euro? Nie, no damy 10. 10 euro damy. O! Primoż Zupari, weźmiemy go. Sklep. O, proszę bardzo, no to się zaczyna jajca tutaj są. O kurde bele. Jak tu kupić? O, zmień sprzęt. Główna strona autora już niestety wygasła. Mam na szczęście instalkę i chronię ją na wszystkich dyskach, żeby przypadkiem jej nie stracić. Powiem wam, że to ma mega potencjał. Jazz Brothers się nie mylił. Dobra, my Kamila Stacha musimy sobie... Siła wybicia. No, nie, dobra, co on ma słabe? Lądowanie ma słabe. Weź go ulepsz. Skoczek już dzisiaj trenował. Serio? Skoki próbne. Rozpocznij skoki. Nie działa. Czemu? Aha, to chyba zadziałało, bo mam budżet mniejszy, <laughs> klikałem tyle, dobra, nieważne. Opcje, oglądanie skoków, tylko swoich. <laughs> Zepsułem grę. Zawody będziemy mieć 9 i 10, Czyli musimy koniec dnia. A czekaj, bo trening trzeba zrobić. Giera kompatybilna na nowe Windowsy. Za wizytę u psychologa musieli zapłacić 200 euro. Jednak skoczek został odpowiednio zmotywowany. Okej, a Kamil Stach, siła wybicia, nie zawiera igielity. Robert Mataja, nie wiem, klikam wszystko, co popadnie i nie odniósł on efektu. Fatalnie, siła wybicia. Nie odniósł efektu. Oni nie mają potencjału, cholera jasna. Nikt nie ma tu potencjału oprócz Kamila Stacha. Warunki. Odchudź go, odchudź go. Wczasy odchudzające kosztować będą 3000 euro. Czy na pewno chcesz wysłać? Tak, chcę wysłać tego Adama Melysza wysłałem. Opuszcza za dużo treningów, postaraj się go lepiej. <gasps> Dobra, sorry. Ja chcę mieć, kurde, konkurs. A gdzie on jest, ten konkurs? Odzywałem się swego czasu do autora, czy by nie stworzył nowej części, ale niestety odpowiedział, że to projekt był na studiach i jaki stworzył i nie ma czasu na kontynuowanie swojej zajawki. A kadra B? Kto jest w kadrze B? Stefan Hela. O, jest, są zawody, dobra, udało mi się koniec dnia, ale to jest puchar kontynentalny, rozumiem, czyli kadra B skacze. Gdzie jest reprezentacja Polski? Gdzie jest reprezentacja Polski? O, jest, Tomasz Powała, ale słaby wynik, musisz potrenować, chłopie. Koniec konkursu i Polska na miejscu... <gasps> Tak nisko upadł, tak nisko upadł. Gdzie on jest? Nie ma go. Cholera jasna, pogubiłem się. Tomasz Powała na miejscu 26. Fatalnie, fatalnie. No dobra, tam jakieś miejsca zajęli Polacy, ale ja bardziej jestem ciekawy, kiedy jest jakiś w ogóle ten, kiedy są zawody Pucharu Świata. No nie no, Puchar Kontynentalny, fatalnie. Trochę słabo, że za każdym razem, w każdym dniu muszę robić trening. Trochę tak, no, nie podoba mi się to. Ale Adam Melysz to jest gość. Aha, na wczasach odchudzających jest, zapomniałem. Tej gry już nigdzie nie ma do pobrania, więc masz rarytasik. Ja chcę Puchar Świata. Powiem wam, że tak wieje na dworze, że aż boję się patrzeć, co tam jest. Takiej wichury to ja dawno nie widziałem. Masakra. Jest letni Grand Prix, w końcu jakiś ten, w końcu jakiś Puchar Świata. O proszę, otrzymuję miesięczną pensję 10 tysięcy euro. Świetnie. Takiego oto sympatycznego maila dostałem od Jazz Brothers. Wybierz zawodników, którzy wezmą udział w konkursie. Max 5, no to Kamil Stach, Adam Melysz, Robert Mataja, Mateusz Rutkowski, damy może Tomisławowi Tuinerowi. Reprezentacja została zgłoszona i Jakub Wanda na miejscu którymś tam. Gdzie są Polaczki? Cholera jasna, ja ich chyba nie za dobrze trenowałem. Ej, serio, nie ma Polaczków. Jest Adam Melysz na miejscu 18 zaledwie, a potem jest przepaść, słuchajcie, no nie ma nikogo. Polska dopiero na miejscu 31, trochę nie fart, Mateusz się nie dostał. A Kamil Stach, gdzie jest Kamil Stach? Kamil Stach 61 dopiero, jeszcze kurde Tomisław Tuiner, no kuźwa Tuiner, miałeś skakać daleko. Ojciec cię nie uczył, wow! Robert Mataja skacze. A czy to była seria próbna tylko? Ty, możemy oglądać Roberta Mataję. Roberta chciałbym. Odległość 80 metrów to trochę słabo, czy nie? Łączna nota 71 punktów. Wylądował... No nie wiem, koniec, dobra. Możemy oglądać w ogóle Mateusz Radkowski. Gdzie on wyląduje? Wylądował 88,5 metra. Chyba nieźle, nie wiem. Nie wiem, jak to podsumować. Adam Melysz, no to daleko będzie, no piękny skok. Odległość 92 metry. Brawo dla Adama. I jeszcze będzie, słuchajcie...
Kto? Kamil Stech miał... Aha, Kamil Stech. A to były kwalifikacje, rozumiem. Mateusz Radkowski skacze. O, podobna odległość i Adam Melysz jeszcze chyba nam został, dokładnie. U, daleko Adam, no to poleciałeś teraz, no to musi być dobre miejsce, słuchajcie, gdzie jest Adam Melysz? Adam Melysz wygrywa zwycięzcą, tak go dobrze trenowałem, że wygrał, to Adam Melysz, brawo, brawo, bellissimo. A to czemu jak Adam wygrał, a może był na drugim miejscu, może źle przewinąłem, no trudno. Dobra, słuchajcie, drugi konkurs i to jest, słuchajcie, ja nie wiem, aha, to jest puchar kontynentalny, rozumiem, no to nie, to możemy sobie pominąć. Dobra, dobra, mamy jakieś tam wiadomości, jakieś bez... O, czekaj, no myślałem, że Stefan Horngacher, ale on nam dzielnie trenuje naszą kadrę B. Koniec dnia. Dobra, i kolejny Adam Melysz, oczywiście Kamil Stach, Mateusz Radkowski, Mataja, no i Tuiner się nie popisał, to może weźmiemy Bechledę. Dobra, i teraz Kamil Stach dobrze skoczył tutaj, to są chyba kwalifikacje, tak mi się wydaje. Hinterzarten K100, letni Grand Prix, no i kwalifikacje, tak jest, dokładnie tak, no i nie wiem, czy ktoś się zakwalifikował, czy nie, ale dobra, Marcin Bachleda, proszę Państwa, skacze, fatalna odległość, Marcin, no nie, no ty nie pojedziesz na kolejne zawody. Kamil Stach, Jezu Kamil, no nie, no, trzeba cię potrenować, zdecydowanie. Mateusz Radkowski trochę lepiej, ale nie wiem, czy to będzie druga seria. I kto jeszcze nam został? Adam Melysz oczywiście. Gdzie jest Adam? Tu jest Adam Melysz i no słabo, powiem wam, słabo. No jak Adam tak słabo skacze, to słabo. No i czy my mamy w ogóle kogoś w drugiej serii? Mamy Mateusza Radkowskiego. Co, ale może słabe warunki. Siła wiatru 2,7 w plec, no to wiadoma sprawa, dlaczego już tak. Adam Melysz, no lepszy skok, łączna to 100 punktów i to będzie miejsce w czołówce. Mamy miejsce w czołowej dziesiątce, Adam Melysz jest zadowolony i klasyfikacja generalna wygląda następująco, że Adam Melysz jest na trzecim miejscu. Szkoda, że się nie da edytować tych nazwisk, to byśmy sobie zmienili te, które są aktualnie w Pucharze Świata. Manuel Fatner, Manuel Fatner jest na przykład. Nie no, Polaczki sobie, powiem wam, że Polaczki sobie nie radzą w tym Pucharze Kontynentalnym. Jestem zawiedziony jestem, no Stefan Horngacher, no Stefan Hela jest dopiero na 23 miejscu, no fatalnie, fatalnie. W ogóle Polska, co to jest? 29 punktów polskiej reprezentacji. Słuchajcie, nie możemy tak tego zostawić. Jeżeli chcecie kolejny odcinek z tego i chcecie, żebyśmy trenowali Polaczków, oglądali Adama Melysza i Kamil Stach, żeby był Stochem, no to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście z tego odcinek. Jak będzie chęć, to zrobię. Dziękuję za oglądanie, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!